Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy filet z kurczaka w panierce, smażony w głębokim tłuszczu. Mam tutaj dwa filety z kurczaka. Pokroimy na kawałki. Opruszymy solą, pieprzem, oregano, słodką papryką i pozostawimy tak doprawionego kurczaka na pół godziny, a później zrobimy panierkę. Papryka, oregano, sól i pieprz. I należy przyprawy wetrzeć w kurczaka. Tak, i tak pozostawiamy kurczaka w lodówce. Najlepiej na pół godziny, a może też i na całą noc. A tutaj mam 3/4 szklanki mleka, szklankę mąki, jedno jajko i również to doprawimy solą, pieprzem, słodką papryką i należy to bardzo dokładnie rozmieszać, a kurczaka dajemy do lodówki. I później będziemy panierować mięso z kurczaka. I teraz mięso będziemy obtaczać w mące. Dokładnie obtaczamy, a w rondlu rozgrzewam dużą ilość tłuszczu. Ponownie w mące. Po prostu tak jakby podwójnie będziemy kurczaka panierować i dajemy na rozgrzany tłuszcz. I będziemy smażyć z jednej i z drugiej strony kurczak. Tak, i ponownie do ciasta i na rozgrzany tłuszcz.
Do mąki, do ciasta, ponownie do mąki i ponownie do ciasta. I filet będziemy wyjmować na ręcznik papierowy. Tak to wygląda i smażymy na złoty kolor z jednej i z drugiej strony. I tak oto filet z kurczaka mamy usmażony. Zdejmujemy na ręcznik papierowy, aby się pozbyć nadmiaru tłuszczu. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Filet z kurczaka w panierce smażony.